W tym momencie mamy czterysta dziesięć psów i sto sześćdziesiąt kotów. Najbardziej potrzebujemy i oczekujemy od darczyńców tego, że przyniosą nam jedzenie dla, na, na, dla naszych podopiecznych, czyli suchą karmę i konserwy dla kotów, jak i suchą karmę i konserwy dla psów. Można nam pomóc także przekazując środki finansowe na rzecz schroniska, czy to w postaci jednego procenta podatku, czy to darowizny finansowej.
Ta inicjatywa to taki czysty ludzki odruch, myślę. Pomysł zrodził się już pięć lat temu. Wcześniej jeszcze będąc na poprzedniej uczelni organizowaliśmy w Kole Przyrodników akcje, ale o dużo mniejszej skali. Jak dostałem się na Uniwersytet Jagielloński, w Instytucie Nauk o Środowisku rozpoczęliśmy pierwszą edycję i efekt był bardzo, przynajmniej zaskakujący. Nie spodziewaliśmy się aż takich efektów, dlatego co roku teraz organizujemy kolejne edycje. Staramy się to rozszerzać i coraz lepiej nam to wychodzi. W zasadzie liczba osób, które pomagają w akcji, zmienia się co roku. W bieżącej edycji akcji S O S dwa tysiące dziesięć biorą udział cztery osoby. Wszyscy są doktorantami z Instytutu Nauk o Środowisku Uniwersytetu Jagiellońskiego, natomiast współpracuje z nami w tym roku Biuro Promocji Uniwersytetu Jagiellońskiego, no i oczywiście szereg wydziałów, aż siedem, które nam pomagają, w tym łącznie budynek Collegium Novum. Dzisiaj mija pierwszy tydzień, odkąd akcja w tym roku trwa. Mamy już sporo koców, mamy już sporo jedzenia, karmy. Wiemy też z sekretariatów, w których mamy umiejscowione skarbonki, że liczba pieniędzy zbieranych na akcję przybywa. Na każdym wydziale, w którym odbywa się akcja, są ustawione kosze, a w sekretariatach ustawione są skarbonki na datki. Na naszej stronie internetowej w w w kropka eko kropka u j edu kropka p l łamane przez S O S można znaleźć dokładno, dokładne adresy i miejsca lokalizacji koszów, koszów i skarbonek.
Tego typu akcje bardzo nam pomagają podnieść jakość i standard życia zwierząt w schronisku. To znaczy pomagają nam zaoszczędzić trochę pieniędzy i przeznaczyć te pieniądze na jakieś bieżące remonty bądź też adaptacje, jak również bardzo pomagają nam w podniesieniu w ogóle jakości karmienia tych zwierząt, które u nas przebywają w schronisku.